Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś, moi drodzy, nie jest to clickbait. Otwieram swojego własnego lumpa, a to dzięki nowej grze, czyli Clothing Store Simulator. I klucz do tej gry otrzymałem przedpremierowo od twórców, także wielkie, wielkie dzięki. I może z tym lumpem delikatnie przesadziłem, ponieważ no będziemy mieli butik swój, ale wszystko wyjdzie w praniu. Zaraz zobaczymy w ogóle, o co tutaj chodzi. Jest to moje pierwsze uruchomienie i jak już widzę, ten język polski w grze, ewidentnie translator, <laughs> słuchajcie, jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. Wznawiać! No to wznawiamy w takim razie, albo tu, dołącz do Discordu. <laughs> Clothing Store Simulator. Gra wychodzi w momencie, kiedy wy oglądacie ten film, tak więc jeżeli wam się ta gra spodoba, to link do jej zakupu macie w opisie. Sprawdzajcie koniecznie, a ja rozpoczynam nową grę w takim razie, moi drodzy. No i jestem bardzo ciekaw, o co tutaj będzie chodziło. No i jak nasz lump będzie prosperował. Powitanie! Robisz pierwszy krok na swojej drodze z małego sklepu do najważniejszego centrum mody w mieście. Mega lump. Otwier- Czekajcie, swoją drogą, jeżeli otworzyłem lumpa, to może bym się ubrał odpowiednio. Założę, słuchajcie, coś, co kupiłem ostatnio w lumpie. O, czekajcie. No, widzowie, od razu lepiej. E, kto wie, co to jest za koszulka, w sensie do czego ona nawiązuje? Piszcie w komentarzach. Jestem ciekaw, ile osób ogarnie, o co tutaj chodzi. Ja się przybliżam, moi drodzy, i rozpoczynamy biznes lumpowy. Także let's go, widzowie, let's go, robimy to. Kup kilka produktów, wypełnij alejki i zacznij sprzedawać. Twoje ceny sprzedaży muszą być zrównoważone. Zadbaj o swoich klientów, zwiększ sprzedaż, udoskonal swój sklep. Nie zbankrutuj. Pracuj ciężko i baw się dobrze. Dobrze, moi drodzy, także rozpoczynamy, wznawiamy instruktaż. Podejdź do komputera i zamów swój pierwszy produkt. Oczywiście, że tak. Co zamawiamy? Oczywiście łachy, dużo łachów. Używać. Używamy. No to co, zamawiamy swój pierwszy produkt. Hurtownik. Co zamówimy, słuchajcie? No na początku widzę, że nie mamy zbyt dużo, e, ponieważ... E, czy wy widzicie to samo co ja? Człowiek, kobieta. No ewidentnie język polski nie jest mocną stroną tej gry. No dobra, no póki co, moi drodzy, mamy wyłącznie kobiece koszul-, y, koszule, sukienki i spódnice. No, jako iż ten budżet mamy nie za duży, kupmy sobie na początku koszulę, tak? No, kupmy jedną koszulę, meble. O właśnie, słuchajcie, no potrzebujemy na pewno jeszcze czegoś. Wydaje mi się, że przebieralnia to będzie to. Także kupujemy przymierzalnię, słuchajcie. Kupujemy oczywiście ladę, no i wieszaczek też by się przydał teoretycznie. Tutaj mamy różne marki. Zobaczmy w ogóle, co my tutaj mamy za marki. Luxline, Style Vista, Urban Chic, Chic Craze, Soulsphere, Modena, Stylux, Silk Sensation, Trendwave, Shoe Sense, Chic Comfort, Vogueverse, Imitate Elegance, Contour Craft chyba, Walk Wonder, Fashion Flair, Vogue Way, Smooth Sensation i Eleganza. Ale tak patrzę po tych nazwach, tutaj Chic, tutaj Chic, widzę, że Tomasz Chic ewidentnie miał jakikolwiek y, wgląd w tą gierkę.
Tak, kupiliśmy tą kobiecą koszulę. Kupmy tak do koszuli może jeszcze, słuchajcie, spódnicę. Eee, no i dobra, no i w sumie budżecik, powiem wam, że się pomału kończy. E, więc, e, więc co, no kupujemy, nie? Kupujemy. Cena ładunku, czyli to jest chyba jakaś wysyłka. No dobra, kupujemy, zostało mi sto dziewięćdziesiąt dolarów. Jak ja mam, jak ja mam tutaj dalej działać, widzę? Czy ja kupi... Straciłem pieniądze! Welcome, welcome! Ej! Kurier już pojechał? To są chyba paczuszki, paczuszki dla nas. W takim razie zabieramy paczki. Powiem wam, że od razu jak to widzę, to przypomina mi się symulator sklepu. Nie wiem, czy to jest gra tych samych twórców, co symulator sklepu, ale od razu mi to na myśl przywołuje. Swoją drogą powiem wam, że jeżeli ten odcinek wam się spodoba i mi w sumie też, to myślę, że możemy nawet zrobić sobie z tego jakąś większą serię, ewentualnie będziemy grać w to. Ej, co jest? Dostałem więcej sukienek? Ej, ale kurde, zajebiście. Tylko pytanie, słuchajcie, brzmi, czy... Bo poczekajcie, to są spódniczki. Ile ja tego zamówiłem? Halo? A, bo to dziesięć! Okej, dobra, oczywiście klasycznie nie doczytałem. Klasyczny asasyn, widzowie, nic nowego. Dobra, dawaj mi te sukieneczki. I gdzie mam je teraz powiesić? Jak ja tutaj <laughs> nawet nie wiem. Dobra, rozrzucamy normalnie tutaj, widzowie. Nie mam w sumie za dużo pieniędzy, ale słuchajcie, no wydaje mi się, że... Dobra, jeszcze stać mnie na jeden wieszaczek. Także kupujemy jeszcze jeden wieszaczek. Elegancki. A, chyba że to mi... O, halo! Witam panie kurierze, stop! Chciał mnie rozjechać. Co za... Dobra, nie będę komentował. Okej, widzowie, okej. W takim razie, proszę bardzo, otwieramy. Ale, a, bo tu jest ten wieszaczek, tak? Dobra, w takim razie, słuchajcie, otwórz pudełko, elegancko. No i tutaj to sobie ustanie. O, proszę bardzo, myślę, że jest idealnie. A przynajmniej taką mam nadzieję. Ej, tu jest kol... Czy ja znowu nie zauważyłem wieszaka? Dobra, ja nie nadaję się do tego. Ja nie nadaję się do jakiegoś własnego biznesu, bo jak widzicie, wszystko robię źle. Ale powiem wam, że to już będzie na przyszłość, tak? Tak, oczywiście, że tak, widzowie. Nasz lump będzie najlepszym lumpem w tym mieście. Proste? Oczywiście, że proste. Dobra, bierzmy te sukienki w takim razie. Rozwieźmy na wieszakach. Proszę bardzo. A nie, to nie... Czemu to jest, że to jest sukienka, skoro to jest koszula, a to była spódniczka? Ta gra mnie po prostu zaskakuje. To, słuchajcie, od razu sprzedaję, no bo mam już jedną ladę, po co mi kolejna? Sprzedajemy. I mamy, słuchajcie, sto pięćdziesiąt dolków, elegancko. A tu mamy przymierzalnię. Powiem wam, że chyba sobie ogarniemy jeszcze jedną przymierzalnię. No bo tak jedna to w sumie trochę bida. Ale tak, tutaj będzie w sumie taka strefa dla mnie. Tutaj będą, słuchajcie, wszędzie te wieszaczki. E, tutaj moż-, możemy sobie w sumie zrobić ten fitting room. E, tylko czekajcie, jak to jest otwarte? A, dobra, bo tutaj widzę, że O, to chyba powinno iść w ten sposób, tak? Tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc tutaj będzie, słuchajcie, pierwsza przymierzalnia, tak jest, dobra, będzie można sobie tutaj wejść. No i dobra, okej, ustaw cenę produktu na swoim komputerku. No to ustalamy w takim razie to wszystko. No i co my mamy? Słuchajcie, kobieta koszula. Kobieta koszula. No powiem wam, że naprawdę ten język polski musi tutaj być chyba trochę poprawiony. Koszt piętnaście dolarów. Sugerowana cena rynkowa trzydzieści siedem pięćdziesiąt. No to powiem wam, że no niezła, niezła marża tutaj jest narzucona z mojej strony. Ale jako że dopiero rozpoczynamy naszą przygodę, to mi się wydaje, słuchajcie, że damy sobie troszeczkę mniej. Tak damy sobie trzydzieści dolarków. Za taką koszulę wydaje mi się, że to jest bardzo dobra cena. Wiem, że tutaj trzeba będzie wszystko opłacać i tak dalej, ale my sobie poradzimy, tak? My sobie poradzimy, widzowie, na spokojnie. Zatwierdzamy w takim razie. Ehm, to samo zrobimy ze spódnicą. Ta spódnica również będzie za trzydzieści taka. E, także oczywiście, słuchajcie, jakie trzy tysiące? Ty, trzydzieści. Okej, no i tyle, moi drodzy, także fajnie, fajnie. Otwórz sklep już teraz. Na, naprawdę? Ja mam otwierać sklep mając coś takiego? Przecież to wstyd tych ludzi. Pusty wieszak. Mam dwieście trzydzieści osiem dolców. No, słuchajcie, jako iż jeszcze mnie stać, to kupmy jedną, czy jeden pakiet sukienek. Także jeszcze będziemy mieli, słuchajcie, dziesięć sukieneczek. Panie kurierze, no co tam, halo, dzwoni kurier z paką, a w pace oczywiście mamy sukieneczki. Tym razem przynajmniej translator się postarał. Dobra, rozwieszamy, moi drodzy, sukieneczki, elegancko, haj. Dobra, no i co teraz? Instruktaż. Mamy otworzyć sklep. Welcome, welcome! Oto nowy lump w waszej okolicy, moi drodzy. Lepszego nie będzie. O! Mamy chyba jakąś pierwszą klientkę. Dzień dobry. Praca z klientem to będzie to, co kocham. Dzień dobry pani, witam serdecznie. Typowy klient niśmenibe. Dzień dobry, może w czymś pomóc? Chyba nie mowa. O, pani tutaj wybrała, słuchajcie, trzy koszule. I idzie przymierzyć. Dobrze, proszę bardzo, proszę oczywiście wejść. Ja panią nie będę tutaj, nie będę podglądać, spokojnie. E, więc... A, nie przymierzyła pani. E, proszę, może pani teraz iść, ale okej, no dobra. E, w takim razie dobrze. Co my tutaj mamy? Co pani kupiła? E, pani kupiła e, elegancką ko- kobietę spódnicę. Pani kupiła kobietę, dobrze. W takim razie trzydzieści dolarów. Dziękuję. Teraz wiesz co robić. Czeka na ciebie ekscytująca przygoda we wspaniałym świecie mody. Zobaczymy, czy uda ci się zmienić twój klep, sklep w centrum mody w mieście. Tak, to będzie najlepszy lump w tym mieście, moi drodzy. Dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie. E, pani tutaj widzę, że miała e, trzy eleganckie koszule. Bardzo proszę, dziękuję, do widzenia. Dzień dobry, proszę pana. E, pan zamówił elegancką kobietę spódnicę. Rozumiem, że dla pana małżonki, dziewczyny narzeczonej, nie wiem kogo, kochanki, nie mam pojęcia. Proszę bardzo, do widzenia. Zapraszam ponownie. E, czy ja mogę odejść? Mogę, oczywiście. Słuchajcie, muszę kupić jak najszybciej e, jeszcze kolejną, e, kolejną przymierzalnię. E, tylko na jedną mnie niestety w tym momencie stać. Ale słuchajcie, no przymierzalnia to jest maska. O, dzień dobry panu. Ale kurde, pan jest napakowany. Ja nie mogę, ale jakie pan ma łapy. Widzowie, dzień dobry, dzień dobry. Kasujemy tutaj pana sto dziesięć dolarów. Dziękuję bardzo serdecznie. Kasujemy pana sto pięćdziesiąt dolarów. Dziękuję, zapraszam ponownie. Do widzenia. Powiem wam, że powoli, e, znaczy no może nie powoli, ale kończą nam się zapasy. Ile ludzi? No powiem wam, że jak na lumpa to ja mam dość duże te ceny, ale nic nie szkodzi. Dzień dobry, witam panią serdecznie. Dla pani ta spódnica, bardzo proszę, trzydzieści dolarów, do widzenia. E, zapraszam ponownie. No powiem wam, że robi się ruch, ale wiecie, jesteśmy nowo otwartym sklepem w tej okolicy. Jak tak patrzę, to w sumie jesteśmy chyba jedynym sklepem w tej okolicy. Kurier przyjechał, więc zgarniam szybko kolejną, e, kolejną przymierzalnię. E, także oczywiście przymierzalnia tutaj musi stanąć, jedna obok drugiej. E, proszę nam poczekać przy kasie, tak? Spokojnie, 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 proszę państwa. Drugą przymierzalnię tutaj państwu ogarnąłem, tak? No, bo mnie stać. Dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie. Pani zakupy, proszę bardzo, do widzenia. Powiem wam, że bardzo łatwa robota, bardzo łatwa. Ale to jest gra, to nie jest prawdziwe życie, moi drodzy, więc yy, szanujcie każdego kasjera, y, każdego sprzedawcę, każdą osobę, która ma swój własny interes, bo to naprawdę nie jest prosta sprawa, e, a użeranie się z klientami to już jest w ogóle jakaś masakra, także szanujcie, naprawdę szanujcie. Proszę bardzo, proszę pani. Y, dziękuję i zapraszam ponownie. Dzień dobry. No w ogóle takie niemowy, że to jest szok. Widzowie, zobaczcie, zostało nam niewiele asortymentu. E, no trzeba jeszcze kupić te spódnice, e, sukienki, przepraszam. W sumie mnie stać, więc dodaję do koszyka, tak samo jak... E, dobra, na razie kupimy tylko i wyłącznie to. E, spódnice jeszcze w sumie by się przydały kupić. Także kupmy to jeszcze, jeszcze kupmy te dziesięć spódnic. I oczywiście kurier z paką przyjechał, bardzo fajnie. E, niestety nie mam gdzie tego trzymać, więc może być trochę lipa. Wrzucamy tutaj, o, cyk, jeszcze mi trochę zostało, więc y, wyrzucę sobie tutaj, nikt tego nie widzi. Oni nawet tego nie sprawdzają, widzowie, totalnie. Wieszamy w takim razie dziesięć sukienek, elegancko, sukienki zaraz nam się wszystkie wyprzedadzą. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, bardzo proszę, dla pana spódnica, dla pana widzę, że większe zamówienie i dla pani również widzę, że większe zamówienie. Super. E, Okej, rozpocząć nowy dzień. Rozpoczynamy nowy dzień. Przetrwaliśmy pierwszy dzień w naszej nowej pracy, widzowie. Okej, moi drodzy, dzienny raport. Pierwszy dzień plus sześćdziesiąt dziewięć. Dlaczego akurat sześćdziesiąt dziewięć? To nie mam pojęcia. piętnastu klientów, czternastu zadowolonych. Co? Jeden niezadowolony? Nie można znaleźć produktów. Czy to chodziło o tą przymierzalnię? Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że tak. Codzienne udoskonalenie sto jedenaście, poziom sklepu dwa. Okej. Minus tysiąc pięćset siedemdziesiąt dolarów, niestety koszt zaopatrzenia. pięćset dziesięć y, dolarów mamy jakby na czysto. Powiem wam, że jest ciężko, jest ciężko, ale wytrzymamy.
Drugi dzień naszego lumpa, moi drodzy, czas trwania... A, tutaj mamy reklamę. Jeszcze możemy sobie za dwieście pięćdziesiąt dolarów jakąś reklamę załatwić. Dobra, póki co sklep jest zamknięty. Moi drodzy, przejrzyjmy sobie asortyment. Tutaj widzę, że jeszcze zostały mi dwie y, te spódniczki. No w sumie przyczepmy jedną. E, druga mi została. Powinienem mieć w sumie jakiś taki magazyn, żeby to wszystko składować. Zastanówmy się teraz, jakby nie popełniajmy tych błędów, które popełnialiśmy ostatnio, tak? Więc zobaczmy, czy ja mogę jeszcze jakieś nowe produkty. W sumie to nie mogę. Jeszcze to nie jest ten poziom, słuchajcie. Ale widzę, że mamy nową szafeczkę. O, mamy na nowym poziomie, słuchajcie. Człowiek dyszeć, człowiek bluza, człowiek podkoszulek i kobieta podkoszulek. Dobrze, w takim razie zawrzyjmy umowę i będziemy mieli nowe produkty. W końcu coś dla facetów, słuchajcie. No i co my tutaj mamy? Człowiek dyszeć. To są jakieś joggery? Chyba tak. Dobra, w takim razie, słuchajcie, zamówmy sobie te joggery. No, na bluzę chyba już mnie nie stać. Niestety nie będzie mnie stać na bluzy. Więc panowie będziecie musieli e, kupić po prostu spodnie u mnie w moim super sklepiku. Em, tylko że wiadomo, słuchajcie, brakuje mi w tym momencie jeszcze tej szafeczki. Stać mnie na tą większą, więc kupmy sobie jeszcze tą większą. No i powiem wam, że sześć dolarów w portfelu. No nie jest to dziesięć tysięcy w portfelu, tylko sześć. Więc powiem wam, że może być bardzo, bardzo ciężko. No ale może damy radę, tak? Ustalmy, że rzeczy dla facetów będą w sumie tutaj tak obok, żeby to się troszeczkę odznaczało, żeby jakby wiecie, no panie idą tutaj, panowie idą tutaj. E, no może jakoś to, słuchajcie, ogarniemy, tak? Dobra, pięknie, mamy wieszaczek, więc w takim razie powieśmy na wieszaczku te męskie joggery. Także słuchajcie, no nowa dostawa do lumpa, tym razem przyszły joggery, także e, wieszamy. Czy ja kupiłem droższą szafkę, żeby było tutaj mniej rzeczy? Nie, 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 powiedzcie mi, że nie. Czekajcie, a tutaj, nie, czekajcie. Nie, no to jest niemożliwe, że ja tutaj nie mogę tego położyć. O, mogę to odłożyć! Chyba. Nie, nie mogę. O, ale mogę taki stack zrobić. O, dobra, na razie niech tutaj, tutaj to leży. A czekajcie, czy ja mogę na przykład tą sukieneczkę, w sumie to spódnicę, położyć tutaj? Halo? Nie mogę? Boże święty. Dobra, będzie po prostu jeden na podłodze. Powiem wam, że jestem totalnym nieogarem, jeśli chodzi o ten sklep. A to to jest największy scam i gówno. Szkoda, że już nie mogę tego sprzedać. Czas zarobić pieniążki, moi drodzy. Otwieramy nasz sklep. Welcome, welcome! Zapraszam pana. Pan tu widzę, że chyba idzie po nowe pantalony. Także zapraszam bardzo serdecznie, proszę pana. Witam serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Jest pan naszym pierwszym klientem. Gdybym mógł, to dałbym panu jakiś gratis. Ach, kupuj pan jak najwięcej, bo musi mi się zwrócić i to bardzo szybko. Dobrze, kupił dwie pary joggerów. O, dzień dobry pani, witam bardzo serdecznie. Bardzo proszę, sto pięć dolarów. Dziękuję bardzo serdecznie. Trochę się odkuwamy, widzowie. Niestety nie jest jeszcze najlepiej z naszym butikiem, ale myślę, że będzie, będzie tylko lepiej. I powiem wam, że już mi się podoba ta gierka, więc jeżeli chcecie więcej, to dajcie znaka, na pewno zrobimy sobie kolejny odcineczek, bo gierka prezentuje się naprawdę super. Może nawet pogramy w nią na streamkach na YouTubie. Zapraszam was w piątki o dwudziestej. No i oczywiście Będą też streamy wakacyjne, prawie że daily, także śledźcie uważnie i na pewno sobie w Clothing Shop Simulator, nie, Clothing Store Simulator zagramy, bo naprawdę mi się gierka podoba i jest dość ciekawa, mimo że jest taka prosta, że tak powiem, ale potem uważam, że będzie jeszcze ciężej, bo póki co klikam, klikam, wychodzę, klikam, klikam, wychodzę, ale jest w porządku, jest w porządku. Póki co, słuchajcie, jest ok i pamiętajcie, jeżeli wam się ta gierka podoba i chcecie również zostać e, osiedlowym lumpiarzem albo, nie wiem, osiedlowym, kurde, e, bu- butikarzem, no to link do kupienia tej gierki macie w opisie, jest ona na Steamie. Dzisiaj dosłownie, kiedy wy to oglądacie, wychodzi. Ja, tak jak wspomniałem wcześniej, dostałem klucz od e, twórców, także, e, także no, dzięki uprzejmości twórców mogę sobie w to pograć trochę wcześniej i nagrać dla was, dla was odcinek. Moi drodzy, no mamy trzysta sześć dolców. Myślę, że zrobimy sold out, jeżeli chodzi o produkty, chociaż może być tak, że ludzie się sprują, że na przykład nie ma koszul. Dobra, domówmy w tym momencie, słuchajcie, szybko eleganckie koszule. E, kupmy też ym, męskie podkoszulki. No nie stać mnie na te podkoszulki, cholera jasna. Dobra, no to w takim razie kupmy te koszule dla pań. E, kurier, słuchajcie, tutaj podjeżdża od razu, także no lepiej być chyba nie może. Kupujemy szybko te koszule, asortyment tutaj uzupełniamy o kolejne rzeczy, także kładziemy sobie tutaj koszulę. Dzień dobry, dzień dobry, już panią tutaj kasuję. Delete, już pani nie ma, do widzenia. Pan również i pan również, bardzo proszę. Dobra, moi drodzy, zobaczmy w takim razie, jak tutaj z asortymentem. Dokładamy sobie oczywiście spodenki, elegancko. Została jeszcze jedna para. Tutaj mamy, słuchajcie, a dobra, bo tutaj została mi jeszcze jedna, dobra, sukienki, spódniczki, dobra. No póki co, słuchajcie, jest spokojnie, stabilnie, także myślę, że nie musimy się o nic martwić. Tutaj panie kupują, tak, kolejne rzeczy, bardzo fajnie. No powiem wam, że podoba mi się ten mój butik. Bo w sumie powinienem to nazywać bardziej butikiem. Powinniśmy, słuchajcie, kupić jeszcze przymierzalnię. Ile tych klientów tu idzie w ogóle? Bardzo dobrze. Fama się niesie. Czy warto kupić reklamę? Wydaje mi się, że nie. Póki co mamy i tak bardzo dużo klientów. Dobrze, w takim razie kasujemy kolejne osoby. Dzień dobry, do widzenia, dzień dobry i do widzenia. Dziękuję bardzo serdecznie, zapraszam ponownie. Powiem wam, że kurczę, sukienki czy spódniczki się kończą. E, nie jest to dobry znak, słuchajcie. E, no ale dobrze, pan, e, pan Skibidi tutaj widzę, e, znaczy on wygląda jak ten gość, co śpiewał Skibidi chyba, tak mi się wydaje. Dobra, no nieważne. W każdym razie tam widzę, że pan kupił sobie joggery, także bardzo fajnie. No i co? W takim razie, słuchajcie, kasujemy kolejnego pana, bardzo dobrze. Dziękuję, że kupił pan moje jo- Czy ja nie dałem marży na joggerach? Dobra, nieważne, ale i tak chyba w sumie zarobiłem na nich, także bardzo dobrze. Ehm, tutaj widzę, że pan również kupuje. Proszę bardzo, elegancko. Moi drodzy, no jak widzicie, y, możemy rozpocząć nowy dzień. Ja tutaj sobie odwieszę to, tak samo jak odwieszę sobie te spodnie. No i powiem wam, że ten drugi dzień ewidentnie był lepszy, przynajmniej taką mam nadzieję. piętnastu klientów zadowolonych, czternastu!
Co im się znowu nie podobało? Poziom sklepu nadal mamy na dwójeczce, no i powiem wam, że siedemset pięćdziesiąt dziewięć dolków, jeżeli chodzi o, o ten kolejny dzień. No powiem wam, że idzie nam powolutku coraz lepiej. Musimy na pewno dokupić asortymentu, e, więc czekajcie, jeżeli chodzi o nasze człowiek dyszeć, e, no ogólnie po, em, myślę, że powinniśmy trochę zwiększyć te ceny w tym momencie. No to już jest, słuchajcie, nasz kolejny, kolejny dzień, trzeci dzień, więc no zwiększymy trochę te ceny. Kobieca sukienka w ogóle jest na pięćdziesiąt ustalona? A tak, bo ja nie zmieniałem tych marż. Dobra, no jakby zostawmy to na tej... Dobra, zróbmy promocję. Zróbmy promocję, wtedy jakby wydaje mi się, że będzie całkiem spoko. Wiecie, trzeba jakby zachęcić klientów i nie odpychać ich, tak? Jeżeli chodzi o nasze joggery, no joggery zostawmy na tej trzydziestce, albo dobra, zróbmy za trzydzieści pięć, słuchajcie. Spódnice to w sumie pójdą na trzydzieści pięć, em, ponieważ no, skończyła się promocja, a joggery są świeżym produktem, także, także zostawmy to tak jak jest, słuchajcie. Ale jeżeli chodzi o hurtownika, słuchajcie, no kupmy sobie jeszcze przymierzalnię jedną, bo uważam, że przyda mi się jeszcze jedna. Na pewno jeszcze jedna półeczka, bo to też się przyda zdecydowanie. No i kupmy może jeszcze, słuchajcie, tego człowieka pod koszulka, czy człowieka bluzę. Hmm, człowiek pod koszulka niech będzie, w takim razie kupujemy. No i oczywiście przydałby się jeszcze jeden ten e, wieszaczek dla facetów. Dobra, kupujemy wszystko. No powiem wam, że towaru nakupiłem tym razem bardzo dużo. Kurier z paką przyjeżdża i to nawet nie jedną. Także zobaczmy, tutaj mamy przymierzalnię, także od razu, słuchajcie, sobie otwieramy tą przymierzalnię. No i przymierzalnię, czekajcie, w dobrą stronę? Nie, nie w dobrą, o, tą powinienem, dobra. W takim razie tutaj będzie, słuchajcie, kolejna przymierzalnia. Chociaż powiem wam, że no, nie chciałbym zasłaniać, tak? I w sumie źle zrobiłem, bo wieszaczki powinny być w tych miejscach, żeby ludzie to widzieli, a przymierzalnie w tych miejscach. No to chyba zrobimy sobie, słuchajcie, delikatny restore sklepu, no bo innej opcji nie mam. Tylko że jakby pro-, problem chyba polega, słuchajcie, na tym, że tego nie mogę przesunąć, prawda? O, mogę! No to kurna, widzowie, normalnie robimy to w tym momencie tak, że tutaj będą męskie rzeczy, o, tutaj będą elegancko widoczne z tej strony, pięknie. Dobra, szybki restore sklepu, widzowie. Okej, moi drodzy, no i teraz uważam, że wygląda to dużo, dużo lepiej, ponieważ tutaj będziemy mieli przymierzalnię, tutaj w oknach będą ludzie widzieli towar, także bardzo dobrze, ale musimy na pewno domówić trochę tego towaru. Na pewno sukienki, na pewno spódniczki, e, także kupujemy jeszcze sobie to. A, czekajcie, ja już to kupiłem, dobra, ale bym se nakupił, widzowie, ja pierdzielę, dobra. W takim razie szybko tutaj zabieramy męskie produkty, dobra, to czekajcie, na razie je tutaj wyrzucę, nikt tego nie widzi, nikt tego nie widzi, spokojnie. E, dobra, mamy, słuchajcie, kolejną, e, kolejną tą, kolejną, e, szafeczkę na ubrania tutaj, jeśli chodzi o, e, o męski, o, o męską stronę, także słuchajcie, no tym razem tutaj będą te nasze podkoszulki, także bardzo proszę, podkoszuleczki dla facetów lecą. E, na więcej mnie widzę tutaj nie stać do, do położenia, więc, y, Więc musimy je, nie tak, musimy je po prostu ładnie odłożyć, widzowie. O! I taki zestawik tutaj niech leży w takim razie. Zabieramy, słuchajcie, ostatnią paczkę i jest to oczywiście wieszaczek kolejny. E, także wieszaczek oczywiście otwieramy. No i tutaj ładujemy kolejny wieszak. A że, słuchajcie, wieszaczek, no to oczywiście przydałby się jeszcze jakiś asortyment. Mamy dwieście dolarów. No w sumie nie stać mnie na dużą ilość rzeczy. E, więc słuchajcie, wydaje mi się, bo czego tam najbardziej brakuje, jeszcze zerknijmy. Brakuje najbardziej tych spódniczek. Także słuchajcie, no chyba kupię sobie po prostu te spódniczki. Em, nałożę większą marżę na spódniczki, tak żeby po prostu więcej na tym zarobić. Em, I wydaje mi się, że to będzie... To będzie zdecydowanie dobry, dobry układ. Więc słuchajcie, spódniczki będą w tym momencie, no sorry, ale czterdzieści dolków. No innej opcji, słuchajcie, nie widzę, ponieważ musimy oczywiście zarobić na naszym sklepie. E, także no, no wydaje mi się, że, że to będzie dobry układ, a jednak trzeba zarobić. E, jednak tutaj, słuchajcie, tak jak było wcześniej pięćdziesiąt dolarów, wydaje mi się, że to jest bardzo dobra cena. Kobieca koszula niech zostanie za te trzydzieści pięć. E, człowiek pod koszulek, e, słuchajcie, no człowiek pod koszulek niech będzie za czterdzieści póki co. E, no a człowiek dyszeć, dobra, człowiek dyszeć niech też będzie za czterdzieści. E, myślę, że jest całkiem spoko. Dobra, moi drodzy, myślę, że jesteśmy gotowi. Tutaj jeszcze odbieram sobie, słuchajcie, te e, koszule kobiece. Także szybko ładujemy. Czy ja kupiłem to, a nie te spódniczki? Czy ja się pomyliłem, naprawdę? Dobra, widzowie, jestem w ciemnej, nie powiem czym. Ach, otwieramy w takim razie. Na koszulach, słuchajcie, w takim razie szybka marża, jeszcze większa, bo inaczej po prostu nasz sklep tego nie przetrwa. Dzień dobry! Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, proszę pani. A jak widzicie, tutaj wszystkie biznesy poupadały. Boję się, że mój będzie kolejny. Dzień dobry, proszę pani. No, bardzo ładne zakupy, dziękuję, oczywiście zapraszam ponownie. Dzień dobry, witam serdecznie, mam nadzieję, że będzie się dobrze pani nosić. To, co pani kupiła, chyba koszulę. Powiem wam, że mamy coraz więcej klienteli, bardzo dobrze. W sumie chyba stać mnie już, słuchajcie, na te, e, na te spódnice, także od razu je zamawiam, e, tak żeby nie było, że wiecie, że brakuje towaru i tak dalej. Także, e, także lecimy. E, kasujemy tutaj panią, delete, do widzenia, tutaj jeszcze pana skasujemy. W ogóle fajne torebeczki macie tutaj, widzę nawet, eleganckie. Te torebeczki powinienem ja wam dawać, a nie se wyjmujecie z kieszeni, cholera jasna. Idę po towar, także od razu zabieram. Możecie mi, słuchajcie, napisać od razu w komentarzu, czy to jest gra tych samych twórców co symulatora sklepu? Bo tak mi się wydaje. Tutaj jeszcze widzę, że mamy coś, ale to będzie, słuchajcie, na nowe produkty, więc no nie będę póki co e, wieszać tutaj czegoś nowego. E, tutaj mamy coś dołożyć, widzę, że joggery nam się, słuchajcie, kończą pomału, więc, znaczy pomału, no w sumie została mi jedna para, ty, kurna, mylą mi się cały czas, cały czas te przyciski. Dobra, e, słuchajcie, kupmy sobie jeszcze może trochę tych joggerów, stać mnie jeszcze na nie. Także kupujemy sobie joggery, nowa dostawa, kasujemy tutaj pana oczywiście. E, widziałem tam w ogóle w ustawieniach, że słuchajcie, e, można nawet tutaj sobie pracownika nająć, więc wydaje mi się, że w późniejszych etapach będziemy również tutaj e, mieli tych e, pracowników, bo pewnie nasz butik na tyle się rozrośnie, że wiecie. Dzień dobry, witam serdecznie, do widzenia. E, okej. No dobra, moi drodzy, no jakoś nam to idzie, póki co. No i powiem wam, że podoba mi się ta gierka. W sensie jest taka dość prosta, ale wciągająca. Więc pamiętajcie, jeżeli chcecie również e, zasiąść za sterami takiego pięknego butiku, no to wiecie co robić. E, No i ja na pewno jeszcze do tej gierki sobie wrócę w ramach jakichś odcinków czy coś. Myślę, że to może być całkiem ciekawa nowa seria na kanale. Także, także jak wam się podoba, to lajeczek, komentarz, no i zobaczymy, jak tam wasz feedback. Będzie to ostatni dzień naszej pracy tutaj, jeżeli chodzi o odcineczek, i będziemy kończyć. Także skasujmy jeszcze tych klientów. Dzień dobry, witam panią serdecznie. Piękne zakupy, dziękuję bardzo serdecznie. Ale powiem wam, że dzisiaj to my chyba, kurczę, nie zarobimy za dużo tych pieniędzy. Takie przynajmniej mam wrażenie. W ogóle do której jest ten sklep? Ten czas jak zapieprza w ogóle tam w tamtym prawym górnym rogu. Nie mam pojęcia, do której mamy ten sklep. Czy mogę to jakoś sprawdzić? Halo, mogę tu sprawdzić statystyki, płatności. E, o, dobra, słuchajcie, rachunki do zapłaty. Dobra, więc od razu, słuchajcie, a czynsz, e, faktury. Dobra, od razu to ogarnęliśmy, e, także fajnie. E, człowiek, ten produkt nie jest dostępny? O Boże, jakieś podkoszulki się skończyły. Tam też się coś skończyło, Jezus Maria. Dobra, szybko muszę to, szybko muszę to ogarnąć. Z czego zabrakło? O Boże, męskie podkoszulki! Męskie podkoszulki, proszę bardzo, już wszystkie są. Boże święty. Widzowie, to już mój koniec. To jest, to jest już mój koniec, nie? Generalnie. Mój koniec. Właśnie oglądacie mój koniec. Dobra, yy, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, proszę pani, proszę bardzo. Yy, cyk. Jak to człowiek bluza nie jest dostępny? Oczywiście, że jest dostępny. Yy, jest już na wieszaczku. Dobra, kasujemy, proszę bardzo. I moi drodzy, to był ostatni klient w dniu dzisiejszym. Zamykamy sklep. Sklep zamknięty. O, powiem wam, że było naprawdę ciężko tego dnia. Zobaczmy podsumowanie. Dwóch produktów nie można było znaleźć. Zadowolonych klientów jeden mniej oczywiście, jak zwykle. czterysta pięćdziesiąt dziewięć dolców za dzień dzisiejszy. Jak widzicie, wynajem minus sto, rachunki, koszt zaopatrzenia i tak dalej. Sprzedaż dziewięćset sześćdziesiąt dolarów. No, powiem wam, że szału nie ma, tyłka nie urywa. Clothing Store Simulator. Nowa, fajna seria na kanale. Także jeszcze raz dziękuję twórcom za dostarczenie mi kodziku przedpremierowo. Podoba mi się ta gierka, jest taka, wiecie, prosta, nie ma tutaj jakby, wiecie, jakichś fajerwerków i tak dalej, ale podoba mi się to, no może to być naprawdę początek fajnej, ciekawej serii, którą pewnie też będziemy kontynuować sobie na streamach, więc jeżeli nie chcecie tego przegapić, obserwujcie TikToka, ponieważ tam również streamuję oraz YouTube'a i myślę, że do Clothing Store Simulator jeszcze sobie wrócimy. Tymczasem, moi drodzy, dziękuję wam przeserdecznie za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze go nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało. Jeżeli wiecie, do czego jest to nawiązanie, no to piszcie w komentarzu e, i zobaczymy, czy widzowie znają i pamiętają. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!